Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem, że świat stał się cięższy, jakby szczęście się odwróciło, sabotowały cię myśli i dzień po prostu się zatrzymał? Prawda jest taka, że to, to nie tylko zmęczenie i stres. To wyraźny znak, że twoja częstotliwość spadła i prawie nikt nie wie, jak zidentyfikować ten krytyczny moment. Ale dzisiaj dowiesz się, jak to sobie uświadomić, zanim wszystko się rozpadnie. A co najlepsze, pokażę ci prosty, praktyczny i potężny rytuał, który potrafi podłącz ponownie zasilanie w mniej niż pięć minut. Skomentuj poniżej i zostań ze mną do końca, bo to, czego się dowiesz, może wyrwać cię z cyklów stagnacji, z których nawet nie zdajesz sobie sprawy, że powtarzasz je od lat. Czy kiedykolwiek miałeś to dziwne uczucie, coś było nie? Tak, ale nie potrafiłem wyjaśnić co. Jakby powietrze wokół niego stało się gęstsze, a dzień zaczął być coraz cięższy. Jeśli kiedykolwiek ci się to przydarzyło, zwróć uwagę. Może to być tak zwany pierwszy znak, że częstotliwość spadła. Sygnałowi temu nie towarzyszą syreny ani ostrzeżenia. Przybywa jak cichy cień. Powtarzająca się myśl, nagły brak woli lub udręka, którą próbujesz zignorować. A potem pytam, ile razy czułeś to i przeżywałeś swój dzień, jakby nic się nie wydarzyło? Najbardziej niebezpieczne jest to, że maskuje się ono pod postacią zwykłego zmęczenia. Obwiniasz za to swoją rutynę, brak kawy, stres, ale w głębi duszy twoja energia próbuje cię ostrzec. Hej, coś tu jest nie tak. Czy wiesz, co jest najbardziej ciekawe? To jest to jedyny moment, w którym możesz nadal działać z łatwością. Jeśli pozwolisz mu przejść, kostki domina zaczną spadać. A każdy przewrócony element wymaga potrójnego wysiłku, aby go odłożyć. Pomyślcie teraz razem ze mną, co by było, gdybyście od początku wiedzieli, jak wyraźnie rozpoznać ten znak. A co by było, gdyby istniał rytuał sprawiedliwego? Pięć minut to mogłoby wszystko zmienić? Zostań ze mną, ponieważ w ciągu najbliższych kilku minut pokażę ci dokładnie, jak to wykryć, zanim stanie się większym problemem. I nie tylko co zrobić, aby od razu odwrócić losy wydarzeń. Wszystko wydawało się w porządku. Do czasu dzieje się coś małego. Przekreślony komentarz, lekka frustracja, nic wielkiego, przynajmniej na powierzchni, ale w głębi duszy to właśnie tam wszystko zaczęło się rozpadać. Spędzasz swój dzień, starając się zachować uśmiech, ale w tobie już zaczął brakować światła. Lekkie podrażnienie, Zamieszanie psychiczne. I zanim się zorientujesz, twoje pole energetyczne już jest krzyczeć o pomoc. A potem, jak efekt motyla, zaczyna się chaos. Małe rzeczy psują się, proste sytuacje stają się ciężkie. Ludzie wokół ciebie wydają się trudniejsi. Czy kiedykolwiek czułeś, że to się dzieje? To nie jest pech, to załamanie częstotliwości. W tym momencie większość ludzi próbuje uporządkować świat zewnętrzny. Walcz, narzekaj, próbuj kontrolować. Ale oto trudna prawda. Problem nie leży na zewnątrz, zaczął się wewnątrz i tylko tam można to rozwiązać. Wyobraź sobie, że twoja częstotliwość jest jak wewnętrzny kompas twojego życia. Kiedy nie ma porządku, idziesz w kierunku przeciwnym do swoich celów, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. A teraz pytam, ile razy próbowałeś zmienić otaczającą cię rzeczywistość, nie zdając sobie sprawy, że to ty jesteś tym, który odbiega od normy? Spokój. W następnym podtytule ujawnimy największe kłamstwo, jakie sobie wmawiasz, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy próbowałeś kiedyś przekonać siebie, że wszystko jest w porządku, kiedy wyraźnie tak nie jest? Każdy to robi. Ale oto szok. Częstotliwość nie akceptuje wymówek. Możesz się uśmiechać, udawać równowagę, pisać radosne posty, ale jeśli w tobie jest smutek, złość lub nierozwiązana frustracja, oto na co zareaguje wszechświat. Oszukiwanie samego siebie to niebezpieczna pułapka. Im bardziej upierasz się przy ignorowaniu swoich uczuć, tym bardziej twoje ciało, umysł i emocje wołają o uwagę. Ale masz włączone słuchawki Illusion przy maksymalnej głośności. Znasz ten dzień, kiedy wszystko bez powodu zaczyna się sypać, kiedy nawet powietrze wydaje się ciężkie. To nie przypadek, to harmonia, albo raczej brak melodii. Wibrujesz z niewłaściwą częstotliwością, a wszechświat po prostu reaguje, ale tu następuje punkt zwrotny. Kiedy przestaniesz się okłamywać, rozpoczyna się proces gojenia. I wcale nie musi to być czasochłonne. To może być za pięć minut. Tak, za pięć minut możesz ponownie się połączyć, ale tylko jeśli masz odwagę stawić czoła prostemu i brutalnemu pytaniu, co we mnie wibruje teraz z bólu? Weź głęboki oddech, bo odpowiedź może zmienić wszystko. Wyobraź sobie, że twoje życie to wielka tablica domina.
Wszystko dopasowane, każdy element ma swoją dokładną rolę. Teraz wyobraź sobie, że przypadkowo wpadasz na pojedynczy kawałek, tylko jeden, a potem wszystko zaczyna się rozpadać. Spadek częstotliwości zaczyna się dokładnie w ten sposób. Wybór dokonany pod wpływem impulsu, przełknięta emocja, ignorowany moment i wtedy spada pierwsze domino. Różnica jest taka, że w prawdziwym życiu nie zawsze zauważasz, co spadło. Czujesz po prostu chaos, który się rozprzestrzenia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nagle nic innego nie wydaje się działać? Relacje zaczynają się psuć, decyzje stają się zagmatwane, a nawet twoje zdrowie daje dziwne oznaki. Prawda jest taka, że to rozłączenie zaczęło się dawno temu, w czasach, kiedy ty ignorował siebie. Może byłeś zbyt silny i próbowałeś utrzymać wszystko w niezmienionym stanie, ale jego energia po cichu już opadła. A kiedy energia ustąpi, świat wokół ciebie to poczuje. To jak próbować pilotować samolot ze zepsutym kompasem, możesz latać, ale nie wiesz dokąd. Najbardziej niebezpieczną rzeczą w tym efekcie domina jest to, że jest powolny. On nie krzyczy, szepcze, stopniowo odbiera ci siłę, jasność i intuicję. A kiedy zdasz sobie z tego sprawę, jesteś daleko od tego, kim byłeś i od tego, gdzie chciałeś być. Ale uspokój się. Dlaczego w ten sam sposób, w jaki upadł jeden kawałek, możesz podnieść kolejny? A zaczyna się od tego, co ci teraz pokażę. Potężnego i szybkiego rytuału, który może być twoim punktem zwrotnym. Rytuał trwający zaledwie pięć minut, a to może zmienić twoje przeznaczenie. Teraz nadszedł najbardziej oczekiwany moment. Rytuał. Ale zanim cię nauczę, chcę, żebyś zrozumiał. Tu nie chodzi o magię, ale o obecność. Aby skontaktować się z siłą, o której zapomniałeś, ale która zawsze była w tobie. Po pierwsze, zatrzymaj wszystko. Wyłącz telefon komórkowy. Usiądź z wyprostowanym kręgosłupem. Oddychać trzykrotnie, powoli, głęboko, świadomie. Podczas wdechu wyobraź sobie, że światło wpada do czubka twojej głowy. Kiedy wydychasz, wyobraź sobie ból, ciężkość, złość, opuszczającą cię niczym ciemny dym. Krok drugi. Dotknij dłonią środka klatki piersiowej. Naciśnij lekko. Zamknij oczy i powiedz sobie cicho, wracam do siebie. Powiedz to trzykrotnie, ale nie mów tego po prostu. Czuć. Po trzecie, wizualizuj całe swoje ciało otoczone złotym światłem. Energia, która oczyszcza, uzdrawia i kalibruje, Wszystko. Nawet jeśli nic nie widzisz, idź dalej, ponieważ to jest prawdziwe. Ponieważ intencja kształtuje częstotliwość. Po czwarte, wyobraź sobie coś, za co jesteś teraz wdzięczny. Tylko jedna rzecz. To może być proste. Chwila, osoba, wspomnienie. Wdzięczność jest skrótem do ponownego dostosowania się. Otwiera twoje serce i zmienia twoje wibracje w ciągu kilku sekund. Po piąte i ostatnie, obiecaj sobie, że kiedy zakończysz ten rytuał, będzie działać w oparciu o twoją dostosowaną energię. Ponieważ nie ma sensu zwiększać częstotliwości, jeśli nadal będziesz żyć jak ktoś, kto wibruje ze strachu. Rytuał ten zajmuje mniej niż pięć minut, ale możesz uniknąć pięciu dni chaosu, albo pięć tygodni zamieszania, albo pięć lat stagnacji. Teraz wybór należy do ciebie. Powtórz cykl lub przekręć kluczyk. Możesz pomyśleć, że zwiększenie częstotliwości to tylko kwestia dobrego samopoczucia, a to oznacza lepsze samopoczucie. Ale co jeśli ci to powiem, nie chodzi tylko o ciebie. Chodzi o to, co tworzysz dla świata. Twoja częstotliwość to kod, który wysyłasz do wszechświata. I ten kod określa, co przyciągasz, co budujesz, a co niszczysz. Nie mówimy o toksycznej pozytywności, mówimy o odpowiedzialności wibracyjnej, co emanujesz i co zwracasz. Za każdym razem, gdy wchodzisz w stan złości, strachu lub poczucia winy, pomagasz wspierać zbiorowe pole bólu. A teraz wyobraźcie sobie, że miliony ludzi robiłyby to w tym samym czasie. Czy rozumiecie skalę wpływu? Teraz pomyśl odwrotnie. Co by było, gdyby miliony ludzi zdecydowały się zwiększyć częstotliwość, choćby na pięć minut? Czy zdajesz sobie sprawę z mocy tego? Świat by się zmienił. A ten świat zaczyna się od ciebie. Więc podnieś częstotliwość. To nie tylko osobisty wybór. To zaangażowanie w życie, z planetą, ze wszystkim, co jeszcze przed nami. A najlepsza część, nie musisz czekać. Możesz zacząć już teraz, w tym momencie. Następnie zamknij oczy na kilka sekund. Oddychać, czuć, na nowo połączyć. Ponieważ twoja częstotliwość mówi ci wszystko, przez cały czas. A teraz jest gotowa iść na górę.